Timothy Ferris, The four hour workweek. Ta książka to powiew świeżości na temat finansów, pracy, kreowania stylu życia i zarządzania sobą i czasem. Od razu uwaga, czytałem wersję rozszerzoną i zaktualizowaną w oryginalnym języku. Wersja podstawowa była o połowę krótsza, sześćset stron versus nieco ponad trzysta, a polskie tłumaczenie miało błąd już na okładce, co skutecznie mnie odstraszyło. Jeśli książka jest rzeczywiście tak dobra, jak pisze autor Rentier Bloga, to ja chcę przeczytać na ten temat więcej. Timothy zasadniczo pisze o czterech krokach, które trzeba podjąć, by się stać tak zwanym New Rich, czyli kimś jak rentier, kto może żyć niezależnie od czasu, lokalizacji i pieniędzy. Definicja, eliminacja, automatyzacja i liberalizacja to działania, jakie należy kolejno podjąć, by nie być uzależnionym od pracy na etacie, mieć więcej czasu dla siebie i innych, móc sobie pozwolić na kilkumiesięczne mini emerytury kilka razy w roku, zamiast czekać co roku na dwutygodniowe wakacje. Autor przedstawia zupełnie nieszablonowe podejście do finansów i pracy. Możemy przeczytać o między innymi diecie niskoinformacyjnej, zasadzie Pareto osiemdziesiąt dwadzieścia, prawie Parkinsona, ustalaniu celów, nie zarządzaniu czasem, organizacji pracy zdalnej, szukaniu i testowaniu nisz zarobkowych. Co ciekawe, autor pisze nie tylko o tym, jak zostać rentierem, A K A New Rich, ale również jak wypełnić pustkę pojawiającą się wtedy. Na przykład, gdy znajomi idą do pracy na cały dzień, a my już nie musimy. Moim zdaniem książka Ferrissa to najbardziej praktyczny kierunkowskaz, z jakim do tej pory spo- się spotkałem w kierunku kreowania wymarzonego lifestyle'u. Dwa mankamenty, o jakich muszę wspomnieć, to zbytnie skupianie się autora na przedsięwzięciach powiązanych z internetem, inna para kaloszy, czy w dzisiejszych czasach można inaczej, oraz duża, ogromna, wręcz przytłaczająca ilość linków i odniesień do różnych narzędzi przydatnych przedsiębiorcy. W końcu to wersja rozszerzona.